Cześć, nagrywam jak pakuję się do mojej kuzynki. Mój brat ma urodziny, więc muszę się do niej spakować. Już wybrany kostium na, na imprezę. Taka bluzka i takie spodnie. To jest dobre na imprezę. Mamy też piżamkę, taki komplecik od niej, od tej kuzynki właśnie takie kartki. I taką bluzkę z krabikiem. Mamy. Teraz wybieramy bluzkę. To będzie trudny wybór. Może jakąś od niej. Zaraz wam pokażę moją szafę. Albo nie. Dobra. Za chwilę będę. Jedna z drugim rękawem, a drugą taką z Hogwartu. Gacie też dwie, dwie pary, bo mogą się pomoczyć. Tutaj zdecydowałam, że będą takie z minku szare. One mają jeszcze taki napis. Ten, kto też lubi szerokie spodnie, zostawia lajka. Drugie też są szerokimi spodniami. Też je bardzo lubię. Wszystkie szerokie gacie, wszystkie dwie pary gaci mam, ale nie wiem, co mam robić. Teraz są bluzy. Tak sobie zastanawiałam, mam długą i krótką koszulkę. Trzeba brać długie bluzy, długą bluzę. Albo bluzę, nie wiem, bluzę, bluzę. Jednak zabiorę trzeba jeszcze taki sweterek na rano. Ja go bardzo lubię, on jest bardzo ciepły. To jest taką zwyczajną czarną bluzę z kaptura. Zastanawiałam się i ta bluza jest mocarna, więc chyba jednak biorę jedną. Jeszcze sobie coś takiego zabieram. Nie wiem po co, ale sobie zabieram. Nie. Idziemy do łazienki za chwilę, bo jeszcze kosmetyczka. Ym, tak to ogólnie tutaj wygląda. To moje ubrania. Te ubrania, które widzieliśmy, były do spakowania. Mamy minutę, więc idziemy do łazienki. Tutaj spakowałam sobie taki płyn, taką odżywkę z L'Oreal, płyn z Pusheenem, mam szczoteczkę elektryczną, taką pastę z ziei i perfumki. Teraz to pakujemy do takiej oto do kosmetyczki jesiennej. Zdecydowałam, że te, te trzy do osobno. Idę po inną. Niestety tamto się nie zmieściła i płyny to chyba też się nie zmieszczą. Te rzeczy spakowane. Zdecydowałam, że tak będzie wyglądać to.